Cześć, witam Was dzisiaj w tych spartańskich warunkach. Trochę mnie tu słabo widać, bo nadaję z przedpokoju, spod drzwi wejściowych, ale nie ja dzisiaj będę tutaj głównym obiektem do nagrywania, a będzie to inwerter Soyosource, który znajduje się tutaj po mojej prawej stronie, a który chciałem Wam pokazać z bliska, głównie pod kątem jak działa, jak się go konfiguruje, jakie ma tryby pracy. Także zapraszam do oglądania. Zestaw, który ja posiadam, składa się z dwóch głównych elementów. Oczywiście z jednostki centralnej, tutaj widocznej, jak i osławionego limitera, który tak naprawdę no, nie jest limiterem, yy, tylko tak potocznie to troszeczkę nazywam. No ale tutaj szczegóły Wam powiem później. Na początku zajmiemy się tą tutaj właśnie jednostką centralną. Pokażę Wam ją z bliska i pokażę, jakie opcje są tutaj dostępne w menu. Z zewnątrz urządzenie wygląda jak raczej standardowy e, inwerter mm, i ma standardowe przyłącza. To jest inwerter typu tie grid, czyli taki do podłączenia do sieci i on pracuje tylko wtedy, gdy w sieci jest napięcie, więc w przeciwieństwie do znanych typ, takich regulatorów ładowania ma mniej przyłączeń, ponieważ regulatory, wiadomo, mają do paneli, do e, akumulatora i do obciążenia, to tutaj znajduje się tylko jedna para przyłącza. Ten model potrafi współpracować bezpośrednio z panelami, ma swój wewnętrzny um, układ M P P T, aczkolwiek y, pracujący w mniejszym przedziale napięć niż y, nawet podstawowy jakiś regulator M P P T, no niemniej jednak potrafi. Dodatkowo ten model potrafi również współpracować z akumulatorami, czyli tutaj można podłączyć w miarę stałe źródło prądu, czyli akumulator, tak jak w tej chwili jest to u mnie. Ten model dodatkowo ma tutaj złącze do podłączenia wspomnianego miernika poboru prądu. No i oczywiście jest trzy przewodowe przyłącze do sieci energetycznej. Producent w instrukcji podaje, że podłączenie uziemienia nie jest konieczne, wystarczy linia i, i zero do podłączenia. Tutaj pod tym plastrem znajduje się potencjalne gniazdo oznaczone jako T T L Wi-Fi, ponieważ to urządzenie występuje w dwóch wersjach takich funkcjonalnych. No oprócz tego, że przeznaczone są różne wersje na różne napięcia, to występują dwie wersje właśnie funkcjonalne. Jedna z nich ma kolorowy wyświetlacz z menu, tak jak tutaj ta moja. Druga wersja, tu pod tym plastrem, ma złącze U S B, które to złącze tak naprawdę nie jest w sumie formalnym U S B, jest raczej portem szeregowym w kształcie e, złącza U S B, jak tak patrzę po pinach, jakie idą. No i do tego podłącza się specjalny adapter Wi-Fi i wtedy tutaj w miejsce wyświetlacza jest po prostu w sumie płytka zwykła wstawiona. Najczęściej jest kod, taki Q R kod dwa D do zeskanowania aplikacji i nie można tam sterować tym urządzeniem offline. Można tylko sterować online za pomocą aplikacji, aczkolwiek nie jestem pewien, czy obsługuje to jakąś chmurę, nie widziałem takiej informacji. Być może tak, ale wydaje mi się, że to jest raczej takie połączenie typu hotspot, czyli adapter robi tutaj swój hotspot i można się tak po prostu lokalnie do niego podpiąć. No i wtedy nie można po prostu stosować. Wydaje mi się, że nie jest to wymienne, czyli nie mogę sobie tutaj w tej chwili podłączyć tego adaptera i odłączyć wyświetlacza. Wydaje mi się, że są różne jeszcze wersje sprzętowe w środku tego modułu kontrolującego i no, wymagałoby to wymiany modułu. Różni się to chyba oprogramowaniem. Tak widziałem gdzieś na stronie producenta, ale generalnie nie wiem, nie szukałem tutaj tych informacji jakoś głębiej, więc nie jestem pewien, czy to tylko taki zabieg marketingowy producenta, żeby kupować dwa różne urządzenia albo dobrze się zastanowić, które chce się kupić, czy jest po prostu rzeczywiście no tak jak jest. Te terminale tutaj do prądu stałego no, są przykręcane, nie wiem, czy tutaj się da bagneciki, takie banankowe złącza włożyć, ale w zestawie jest no, taki w sumie króciec, takie kawałki kabla są dostępne już po wyjęciu z pudełka i trzeba sobie po prostu dalej pociągnąć. Ja tutaj przez kostkę podłączyłem, na razie jest w taki sposób, no i jest ok, nie mam jakichś wielkich prądów, żeby kostka nie dała rady. Ok, dobra, przejdźmy do wyświetlacza i funkcji, jakie te urządzenie posiada. Ok, dobra, zobaczcie na ten tutaj wyświetlacz. Jak już wspominałem w poście, no ten wyświetlacz no jest ładny. Jest to kolorowy, graficzny wyświetlacz. Nie wiem, czy jest O L E D-owy. Nie, chyba nie. To jest wyświetlacz L C D.
Ale no, jest ładny i prezentuje tutaj fajnie te informacje. W sumie gdyby nie dostępne menu, to tak naprawdę te elementy wskazujące tu różne wartości mogłyby być no, w sumie statyczne w statycznych miejscach, ponieważ w tym trybie no, nie zmieniają swojego położenia. No i okej, co nam tutaj prezentuje to urządzenie? No, prezentuje bardzo dużo informacji. Przede wszystkim na górze jest model, ten jest tysiąc watów, czyli do tysiąca watów obsługuje moc. B A T wskazuje, że jest tutaj właśnie bateryjny. Przyznam, że nie pamiętam, czy to się zmienia. No tak, ekran gaśnie po pewnym czasie, więc będę musiał tutaj to przełączać. Tu napięcie, jakie w danym trybie jest dopuszczalne, przedział napięcia, czyli w trybie baterii, tutaj widać Operation Bat Limit, czyli operacja z akumulatorem i z limiterem, między dwadzieścia dwa a trzydzieści jeden wolta. Tak jak widzicie, przedział nie jest za duży i jak się go prze, yy, przekroczy o yy, powyżej pięćdziesięciu voltów, no to kondensatory na wejściu padną, ugotują się po prostu, co mi się przydarzyło. I tutaj jest inwerter, napięcie to A C dwieście dwadzieścia. Oczywiście wiadomo, że to jest takie dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści voltów. Zresztą bieżące napięcie jest też mierzone tutaj w pozycji A C, widać dwieście trzydzieści sześć voltów aktualnie jest u mnie, pięćdziesiąt herców. pięćdziesiąt herców mi się nie zdarzyło jeszcze zmienić, bo póki co częstotliwość jest stabilna, ale napięcie wydaje się, że jest mierzone w sumie dosyć, dosyć dokładnie. W centralnej części jest bieżąca produkcja w watach, czyli tyle urządzenie produkuje i tyle <clears throat> oddaje do sieci. Są kilkuwatowe rozjazdy, czasami kilkunastowatowe rozjazdy między przypiętą na zewnątrz przy liczniku suplą a tą wartością, aczkolwiek mogą wynikać z różnych częstotliwości odczytu. Tutaj jak widzicie co sekundę się zmienia, plus oczywiście tam jakieś opory na kablach, ale mniej więcej jest to e, zgodne, mniej więcej. Wiadomo, że te wartości wszystkie tam trzeba troszeczkę umownie traktować. Total jest takim przebiegiem e, tego urządzenia, czyli pokazuje, ile wyprodukowało ogólnie energii. Na razie jest oddane tutaj jedenaście kilowatogodzin. Jest małymi literami pisane, więc niezbyt precyzyjnie, ale ok.
Nie czepiajmy się szczegółów. Z dokładnością do jednego miejsca po przecinku jest liczone. Tutaj Operation pokazuje, jak, w jakim trybie urządzenie pracuje. Tryby Wam zaraz jeszcze omówię, po tym jak skończę omawiać wyświetlacz, ponieważ urządzenie no, potrafi w, no, potrafi w wielu różnych e, fajnych trybach pracować i fajnie można je pokonfigurować i myślę, większość osób znajdzie coś dla siebie. Tutaj poniżej tego trybu jest <clears throat> temperatura. Rzeczywiście w środku jest czujnik temperatury, jest przykręcony do, z boku do tranzystorów, do MOSFETów i w sumie nie wiem, czy to jest wartość z tego, czy gdzieś z płytki, niemniej jednak rzeczywiście zmienia się i pokazuje tutaj w miarę chyba prawidłową wartość. Przy odpowiednio wysokiej załączają się wentylatory, rzadko się to dzieje, ale jak się załączają, to są dość głośne, bo pracują na full, nie pracują w trybie takim płynnym, po prostu zero-jedynkowo, załączają się, powieją, no i się wyłączają. Tutaj z drugiej strony dalej mamy pod parametrami sieci napięcia, tutaj prądu przemiennego, są parametry prądu stałego, określone jako D C. Tutaj pomiar napięcia jest zgodny w sumie z tym, co widzę na inwerterze i jest pomiar poboru prądu, czyli tyle urządzenie aktualnie tutaj ciągnie, czyli około pięciu amperów w tej chwili pobiera, żeby wyprodukować te dziewięćdziesiąt kilka watów. Tutaj, no nie gaśnij nam przy prezentacji, R S cztery osiem pięć pokazuje się, jeżeli jest podłączony zewnętrzny ten moduł. Nie zwróciłem uwagi, czy tutaj jest, się zmienia, szczerze mówiąc, w drugą stronę, czy jak urządzenie nie produkuje, czy tutaj coś pokazuje. No nie wiem, nie wiem, ale wydaje się, że tu powinna być jeszcze jakaś mm, informacja, że jest podłączone czy coś. No brakuje, nie jest tutaj to miejsce wykorzystane, widać, że jako że tu jest poupychane bogato, to tu też można by coś zrobić, ale to nie wada tego egzemplarza, po prostu no yy, tak tutaj jest. Nie ma opcji jakoś aktualizacji oprogramowania własnoręcznie. Nie da się tutaj, można chyba wymienić tylko cały moduł sterujący, jeżeli producent by coś takiego robił, czy, czy, czy dostarczał takie moduły. No ale podejrzewam, że to raczej nie wchodzi w grę. Tutaj poniżej znajduje się zielona dioda, która wskazuje pracę. Jeżeli ona się świeci światłem ciągłym, to znaczy, że inwerter akurat produkuje i wpycha do sieci prąd. Jeżeli mruga, to znaczy, że w danej chwili nie produkuje. Z różnych powodów. Urządzenie ma zabezpieczenia, że jeżeli napięcie przekroczy parametry, temperatura jest nie taka, czy jeszcze coś innego, czy przegrzane, to nie produkuje prądu. No i wtedy mruga. W środku, nie wiem, czy dobrze widzieliście, w środku znajdują się jeszcze dwie kolejne diody. Jedna jest niebieska, która tak samo jak ta mruga albo świeci światłem ciągłym. I dioda normalnie zielona na module zasilającym, aczkolwiek u mnie, jako że moduł zasilający musiałem wymienić, no to znajduje się tutaj dioda w tej chwili czerwona. One są niewidoczne, świecą w środku i tak naprawdę nie są potrzebne, mogłoby ich formalnie nie być. Urządzenie generalnie jest zasilane, cała ta elektronika tego urządzenia zasilana jest z prądu przemiennego, czyli można odłączyć w tym momencie tutaj napięcie i prąd stały i to nadal będzie pracować. Ten moduł tam zasilający właśnie jest podłączony bezpośrednio pod wejście. Samo urządzenie ciągnie jakieś trzy cztery waty w spoczynku, gdy nie produkuje prądu, więc generalnie nie ma jakiejś tragedii. Produkcja jest tutaj no, zdecydowanie wyższa. Ok, dobra, zobaczmy teraz, jakie są opcje menu i w jakich trybach urządzenie może pracować. Ok, menu. Menu w sumie jest ubogie, ale jest. Jak na chińskie urządzenie, no to dziwne, że coś tam jest. Wchodzi się poprzez e, naciśnięcie przycisku Set. Generalnie w pierwszym e, poziomie menu mamy już kilka pozycji. Pierwsze, Battery Grid Tie Set. E, tam się konfiguruje najwięcej ciekawych opcji, dlatego teraz tam nie wejdziemy. E, ponadto tutaj można skonfigurować język. Jest angielski i chiński, więc wybór jest oczywisty. L C D Backlight Set, tu można ustawić, um, przyznam, że y, chyba jasność podświetlenia, szczerze mówiąc, nie wiem, nie sprawdzałem. Y, Delay Start Set to jest <clears throat> czas startu pod e, przetwornicy. Generalnie po tym, jak wróci tutaj napięcie albo podłączymy napięcie stałe, to ten czas zaczyna być właśnie odliczany i dopiero urządzenie startuje. To tak, żeby nie zrobić nagle e, takiego od razu poboru, ponieważ no, puszczając prąd, załóżmy z regulatora ładowania, jak u mnie, regulator mógłby zinterpretować to jako zwarcie, jeżeli to urządzenie od razu zacznie pobierać full prądu. No dlatego jest taki okres oczekiwania. Self-test wedle instrukcji producenta jest do niczego, a about pokazuje tylko wersję, co w sumie też nie ma w sumie jakiegoś znaczenia. Najważniejsze, jak już wspomniałem, jest to menu.
No i co tutaj mamy? Ok, słuchajcie, urządzenie może pracować w kilku różnych trybach. Przede wszystkim możemy je wykorzystywać jako taki zwykły, głupawy inwerter podłączony do sieci, inwerter tie grid, czyli w podstawowym, w podstawowej konfiguracji, gdy nie podłączymy limitera, podłączymy oba tutaj prądy, prąd stały i prąd przemienny, to urządzenie po prostu będzie produkować tyle, ile fabryka dała. Czyli no, będzie się zachowywać jak taki ten mój na przykład poprzedni mikroinwerter, ten Mars Rock. No tu nie patrzy, czy prąd wychodzi na zewnątrz, czy nie, po prostu produkuje tyle, ile jest w stanie wyciągnąć. Ten tryb oczywiście, jak możecie się domyślić, nie jest dobry do pracy z akumulatora, ponieważ urządzenie zacznie pracować na full mocy, ponieważ no, akumulator jest w stanie dostarczyć no, dużo tej mocy, jak jest naładowany, więc szybko nam zeżre akumulator, cały prąd zużyje i w sumie pójdzie na sieć zewnętrzną, ponieważ nie ma żadnego limitu. No właśnie, limit. Możemy we wspomnianym menu ustawić limit. Limit produkcji. Przy czym limit jest tutaj taki jakby podwójny. Jak to Wam wytłumaczyć? Ta opcja tutaj ustawia maksymalny limit mocy urządzenia. Jeżeli ustawię tutaj sto watów, to to urządzenie zacznie produkować w danej chwili właśnie sto watów. Trzeba później tylko włączyć tą opcję tutaj. O, właśnie zaczęła mrugać dioda, jak widzicie, tak przerwę, czyli o, tu jest komunikat D C input low. No, po prostu rozładował się akumulator i widzę nawet zero napięcie. W tej chwili regulator ładowania odciął prąd, podjął decyzję, że napięcie na akumulatorach jest no, za małe i nie dostanę prądu, dopóki znów nie wróci słońce. Jest teraz wieczór, więc po prostu no, nie ma prądu. Pochmurno było, nie zdążyło się naładować. Dobra, wracając do menu. Jeżeli tutaj ustawię wartość, yy, a tutaj przełączę na N, yy, czyli no, to przełączam w tryb pracy bezpośredniej z solarów, czyli bez akumulatora, z limitem stałym, czyli urządzenie będzie starać się produkować sto watów w tym przypadku. Tutaj mogę to, widzicie, ustawić tak. I w takim przypadku mm, no, zwyczajnie y, będę maksymalnie sto watów produkował, nawet jeżeli urządzenia zużywają mniej, nawet jeśli solary dają więcej, czyli po prostu maksymalnie sto watów. Mniej oczywiście jest możliwe, jeżeli akurat słońce nie będzie świecić i solary nie będą dawać odpowiedniej mocy.
no to wiadomo, że będzie mniej. sto jest górnym limitem. To jest dobry tryb, jeżeli chce się tak ustawić, po prostu wiemy, że na przykład nasz dom pobiera no nie mniej niż ileś tam, prawda? No to i to ileś tam można po prostu zwyczajnie tutaj nastawić. Teraz widzicie, jest bat limit nadal nastawiony, standby. Ok, bo nie przestawiło. Ok, jeżeli tutaj nastawię na Y, czyli yes, urządzenie zaczyna działać jako urządzenie no, bateryjne, czyli wie, że prąd, który tutaj wchodzi jako prąd stały, jest prądem z akumulatora i w tym momencie zaczynają obowiązywać te tutaj dwa limity. Bat star, tu jest, powinno być start, tylko po prostu się nie mieści, i bat off voltage. E, tutaj mamy pewną możliwość modyfikacji tych parametrów, nie za dużą, ale jest. I jeżeli urządzenie jest podłączone bezpośrednio do akumulatora, no to ono po prostu pilnuje, żeby nam tego akumulatora nie rozładować nadmiernie. Ja w tej chwili mam tu podłączone inaczej pod output tracera, zawsze pod output, pod wyjście load podłączam, więc sam tracer tu pilnuje. No niemniej jednak można pod to podłączyć właśnie bezpośrednio pod akumulator i e, możemy się zabezpieczyć, żeby nam go nie rozładowało za głęboko, przez co nie zniszczyło. Wówczas ten limit również obowiązuje, przy czym w trybie baterii limit jest niższy, maksymalnie chyba siedemset pięćdziesiąt watów, więcej z akumulatora nie pociągnie. tysiąc watów jest, gdy to pracuje bezpośrednio z solarów. Natomiast ciekawie się robi, gdy do urządzenia podłączymy limiter, ponieważ limiter, no oczywiście tak roboczo to nazywam to urządzenie limiterem, bo tak naprawdę to jest sam miernik y, poboru prądu, y, ale y, no, on na podstawie tych odczytów po prostu jest włączany kolejny limit. Obowiązują wtedy dwa limity, czyli pierwszym i głównym limitem jest limit zużycia bieżącego prądu, czyli ym, limiter mierzy, ile w danej chwili mieszkanie pobiera prądu i tyle stara się wyprodukować. I tu niezależnie, czy jest podłączone bezpośrednio do solarów, czy bez, podłączone do akumulatora, e, limiter będzie się starał, czy inwerter będzie się starał wyprodukować taką ilość, żeby takie zużycie z sieci zewnętrznej było na zero. Przy czym, jak wspomniałem, są dwa limity, bo ten tutaj również obowiązuje. Czyli jeżeli w danej chwili w mieszkaniu, w domu pobieramy więcej niż ten tutaj limit, czyli w tym przypadku więcej niż sto watów, no to urządzenie się do tej tutaj granicy ograniczy. Nieważne, jak będzie, jakie wskazania będą przychodzić z urządzenia pomiarowego. Czyli w tym przypadku, gdy załączy się na przykład, nie wiem, pralka i zacznie pobierać tysiąc watów, no to ten inwerter nadal tylko sto watów wyprodukuje. To ograniczenie działa zarówno w trybie solar, w trybie podłączenia solarów, jak i podłączenia akumulatora. I szczególne znaczenie ma oczywiście w trybie podłączenia akumulatora, ponieważ zapobiega to przed takim gwałtownym i zbyt szybkim rozładowaniem baterii. No, można tu sobie ustawić, że właśnie tak jak u mnie, wspomagaj nie więcej niż sto watów. Dzięki temu, nawet jeżeli przez dzień moje solary produkują więcej, no to u mnie się to zgromadzi w akumulatorach akurat, ale zostanie w akumulatorach prądu jeszcze na noc i w nocy, jeżeli będzie się załączać lodówka, no i oczywiście urządzenia, <clears throat> które tam gdzieś w spoczynku pracują, też będą zasilane maksymalnie do stu watów. To jest bardzo fajny tryb. No i oczywiście tutaj też jest, że tysiąc watów w momencie, gdy jest podłączone bezpośrednio do solarów i siedemset coś tam watów w przypadku pracy w trybie bateryjnym. Dobra, czym jest ten osławiony limiter? Słuchajcie, tak naprawdę limiter to ja troszeczkę umownie mówię, bo to urządzenie no de facto nie jest limiterem. Jest to, mm, tak jak tutaj jest napisane, A C A C Power Meter. Jest to urządzenie mierzące pobór prądu e, przez tutaj mieszkanie. Jest o tyle charakterystyczny, że ten pobór prądu, który jest zmierzony, wysyła przez port R S cztery osiem pięć, wysyła prosto do inwertera. Samo urządzenie jest generalnie banalne w obsłudze, po prostu jest to na zasadzie plug and play. Na górze trzeba podłączyć mu zasilanie, A C input. Dzięki temu, no po pierwsze jest zasilane, po drugie możemy sobie przełączyć i zmierzyć napięcie w sieci tym przyciskiem. Na dole są dwa kolejne złącza C T in. Tu się podłącza przekładnik prądowy, ceweczkę, ponieważ to urządzenie mierzy przekładnikiem prądowym. Co to takiego? No słuchajcie, to jest taka cewka, którą zapina się na, na główny przewód prądowy idący do mieszkania i to razem tworzy taki prosty transformator, dzięki czemu, dzięki temu no, to urządzenie wie, jaki prąd płynie. Po prostu w, w takt zmiany poboru prądu płynącego właśnie przez ten główny przewód zmienia się indukowane napięcie, indukowany prąd na cewce. No i te dyskretne zmiany są mierzone przez to urządzenie, no i przetwarzane na sygnał R S cztery osiem pięć, który idzie właśnie tutaj no, tym złączem. Tutaj, jak widzicie, znajdują się dodatkowe diody, ponieważ można ten moduł podpiąć do wielu inwerterów. Jeżeli nacisnę i przytrzymam, to tutaj zaczną się te diody po kolei zapalać i to urządzenie może wysyłać sygnał do aż dziesięciu takich inwerterów, jakie mam. To jest w sumie dobre, jeżeli ma się, jak w moim przypadku, jeżeli miałbym w różnych oknach solary i każdy obsługiwany inwerterami, no to to zapewni właśnie odpowiedni sygnał. Podejrzewam, że chodzi tutaj o odpowiednią adresację, że w takim wypadku potrafi obsługiwać różne adresy na R S cztery osiem pięć na szynie i sygnały nie będą się gryzły i każdy inwerter będzie mógł odczytać po prostu tutaj właściwy sygnał. Także widzicie, jakiejś wielkiej tutaj magii nie ma, no ale to urządzenie ma duże znaczenie tutaj, jeżeli chce się pracować z limitami. Przy czym jest opcjonalne, bez niego inwerter spokojnie pracuje.